Siemaneczko, cześć i czołem, kluski z pomidorówką. O kurde! Tutaj mnie niedawno złapała policja, więc ja już ostrożnie, czerwone światło, trzeba się zatrzymać. Słuchajcie, tak jest. Vlogi motoryzacyjne chyba najbardziej mnie pochłonęły, ale właśnie te takie przeplatane codziennym życiem. I to jest zarąbiste, to jest takie mega jarające mnie, budujące, takie w ogóle, że jest ta motoryzacja, którą kochacie, a przy okazji ja sobie robię to, co kocham, pokazuję z życia wzięte i myślę, że to jest zarąbiste połączenie wszystkiego. O kurde, ktoś dzwoni. Zaczekajcie, trzeba odebrać. Z życia wzięte. No mów.
No a słuchaj, a powiedz mi, kiedy ty byś chciał się spotkać z Jasią?
No jutro, jutro.
No to jutro możemy, no.
Super, to przyjeżdżam do firemki, pięknie. Miałem powiedzieć to, że każdy, kto ogląda vlogaska w, w premierę, czyli powiedzmy w pierwszych piętnastu minutach, daje komentarz. Ja wszystkie te komentarze serduszkuję. Może to niedużo dostać jakieś tam serduszko, przynajmniej mi się tak wydaje, ale widzę, że mega was, y, sprawia wam to satysfakcję, że Remo da serduszka, więc zawsze będę w pierwszych piętnastu minutach wszystkie komentarze serduszkował. Nie tylko dziś, ale umówmy się, że zawsze. Od dzisiaj. Pierwsze piętnaście minut dla was, wtedy wjeżdżają komentarze, wtedy wjeżdżają serducha. I to jest kozackie takie serducha, wiecie. Tu możecie dołożyć drugą połówkę i wyjdzie serducho. I jest kozacko, a tak to lecimy z odcinkiem. Jakim motoryzacyjno z życia wzięte. Motoryzacja z życia wzięte, o to chodzi.
Nie wypuszczę ciebie z rąk. Będziemy latać całą noc. Zabiorę ciebie na wakacje, które trwają cały rok.
Dobra. Ja znowu z Rentalsa dostałem nowe auto, słuchajcie. <laughs> Kosmiczne. I to jest dosłownie kosmiczne. I ja chcę dzisiaj te auto, tak jak ostatnio pokazywałem niebieską X jeden i reakcję, to chcę zobaczyć reakcję moich znajomych, może mojej, może kogoś z mojej rodziny, może dziadka, babci. Zobaczymy, kto będzie akurat, tego będę brał. Ale na pewno jest rozmiar, na pewno jest rozmiar u mnie w domu i będę chciał im pokazywać, uwaga, oto to. Na pewno znawcy już dobrze wiedzą. O, ja prymasa Stefana Wyszyńskiego właśnie słuchałem. Na pewno znawcy już dobrze wiedzą, co to jest za auto. Tak, jest to auto typowo elektryczne. I trzy. I trzy. Dokładnie. Ja auto dostałem wczoraj, już chwilę nim pojeździłem, a więc już mam swoje odczucia. Też chwilę o tym porozmawiamy. Ale najważniejsza jest dla mnie reakcja moich znajomych, jak to zobaczą, a tak naprawdę jak to usłyszą. Bo to jest tu najbardziej... O, patrzcie, jaki jedzie świr.
Cyk, świrów trzeba nagrywać. Słuchajcie, i gdzieś będę samochód pokazywał jakby wszystkim z mojej rodziny. Ja już nim trochę pojeździłem, tak jak mówiłem. Auto jest bardzo zwinne, bardzo dynamiczne przede wszystkim. Zasięg, no taki, wiecie, średni. Tu mamy dwieście pięćdziesiąt kilometrów, nie? No to tak trochę lipa. No, ale no co tu dużo mówić. Myślę, że typowo samochód dla osób, które jeżdżą po mieście, które sobie codziennie wieczorem naładują. No wiecie, jak ktoś jedzie po zakupki tylko codziennie, czy tam odwieźć, yy, nie wiem, córkę do szkoły, czy do pracy i z powrotem, a mieszka w jakimś tam małym zasięgu, no to to w zupełności styka. Podłącza sobie wieczorem pod prąd w chacie, jeszcze jak ma panele, no to za darmo jeździ. Yy, a więc naprawdę to są już jakieś cuda, można powiedzieć, że jeździmy za darmo. Tak, jeździmy za darmo. Co prawda kwota za ten samochód dwieście koła, pi razy drzwi. To nie jest mała kwota. Absolutnie. To jest moje zdanie. Bo samochód de facto w środku jest również cały eko. Ale o tym zacznę już wam opowiadać, jak przyjadę do rozmiara. Poproszę go, żeby wyszedł i poproszę go, żeby się odwrócił. I ja do niego podjadę i zobaczymy, czy on będzie słyszał, jak ja do niego podjeżdżam. <laughs> Nie? Odwróci się. No zresztą zobaczycie ten efekt, bo chcę coś takiego wykonać. Nie wiem, czy to się uda. Ale przy okazji odbierzemy karmę dla pastora, bo je taką specjalistyczną z białka larwy, dlatego że jest uczulony na wszystko inne i tylko ta karma powoduje to, że nie, nie ma uczulenia. O, moja szyja, ale wtachałem. Tak wygląda ta karma, kochani. No ale widzieliście cenka. Prawie trzy paki, nie za worek z rabatem. Czyli normalnie chyba trzy stówki kosztuje. No ale jakby... To znaczy każda inna karma go uczulała. Dostawał tak zwane hotspoty. Takie place, gdzie wypadało mu sierść normalnie i robił się stan zapalny. Strasznie cierpiał. Strasznie go to bolało. No, więc to było jedyne rozwiązanie. I tylko to może jeść. On nie może nic innego jeść, tak naprawdę. Nic, kompletnie. Tylko tą karmę. Byku, podjeżdżam pod chatę i mam challenge, bo nową furę mam.
No.
I nagrywam ogólnie.
No dobra, to co, mam wyjść?
Wyjdź, ale taki challenge zrób. Obróć się tyłem w stronę Wioletki chaty.
A, dobra, no to idę.
Rozumiesz, o co chodzi?
Nie wiem, co kombinuję.
Żebyś patrzył na Wioletki dom, a ja podjadę i ci powiem, kiedy masz się odwrócić.
Nie wiem, co kombinuję. A, to z garażu Wioletki wyjedziesz, tak?
Nie, wjeżdżam normalnie przez bramę, ale nie możesz się odwracać. Kumasz?
A no dobra, no to dawaj.
A gdzie już jesteś na dworze?
No, a ty?
No to zaczekaj, bo ja podjeżdżam, ale...
<laughs> A za, za pół godziny będziesz.
Nie no, już zaczekaj, już zaczekaj, już zaraz kręcam, zaczekaj. Dobra, wyciszyłem go, żeby nie słyszał. I my po cichu teraz yy, po prostu będziemy podjeżdżać, nie? Żeby on nas w ogóle nie usłyszał.
I co, jedziesz czy nie?
Tak, jadę! Spokojnie, spokojnie, Rosie, spokojnie. Ty się nic nie przejmuj. Ja zaraz będę wjeżdżał. Jeszcze chwilę, bo dopiero tu skręcam.
Aha!
No.
No to ile? No te małe psy Wiolety na mnie szczekają.
Tak?
One mnie widzą i chyba...
Tak?
No bawić to się chyba nie chcą, jak szczekają, nie?
Okej, okej. Zaczekaj, już otwieram bramę.
Powiedz kiedy...
Już furtkę otwieram, już furtkę otwieram.
No dobra, to dawaj ty. Co to jest? W ogóle nie słyszałem, ty. To jest elektryczne, ty?
Chciałem cię tak puknąć, ale mówię, wiesz. No możesz wyłączyć telefon.
Tej w ogóle cię nie O, poczekaj, bo echo mamy.
Ja też mogę. Echo mamy. Akcja, co?
Ja pierdzielę, tej.
Co?
Takie coś ci dali?
Ty, ale schudłeś?
osiem kilo.
osiem kilo.
No.
Czemu?
No to treningi, treningi.
Ale brodę przeciąłeś?
Nie, brodę mam taką samą cały czas.
Nie.
No naprawdę.
Ty nie masz brody.
<laughs>
Dlatego schudłeś osiem kilo.
Nie. Zapuszczam na nowo, musiałem, wiesz. Odżywkę nałożyłem, nie? I teraz, wiesz, zobaczymy jak urośnie.
Teraz chodzi. I, a teraz nie, słuchaj. Sły, słuchajcie, słychać takie pi jedynie, cicho.
A, a, czyli...
Bo te psy... Cio tam!
Ciokaj ty!
Zamknij te ryje! Nic nie słychać.
A co, czego...
Tylko takie...
Aha, a czego słuchamy?
Czy w ogóle coś słychać? Nic.
Nie, nie słychać nic tej.
To jest włączone. Dobra, Rosie, teraz tak oficjalnie.
Ale dwudrzwiowy.
Nie dwudrzwiowy. Tak ci się wydaje, pato.
Nie dwudrzwiowy?
Nie, pato, pato.
Ue. Jej. No tu możesz zrobić vlot, a weź się, otwórz tam te drzwi, a ja tak przeskoczę z szczupakiem.
Co? Dobra, trzymaj kamerę.
Nie, no tak nie przeskoczę, nie? Ale... <laughs> Przesko... Z szczupakiem?
Szczupakiem pisknij to.
Dobra, to trzymaj mnie, a złapiesz mnie?
Złapię cię.
Tylko ja się rozpędzę jak ten. Jak kapitan Ameryka.
Dawaj, dawaj.
Uwaga.
Lecisz i tu musisz wyskoczyć. <laughs>
Jestem ty.
Ale hit to jest, nie? Pato, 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 pato.
Baterię tu ma?
Otwierasz z pilota przednią klapę. Miałeś tak kiedyś? <laughs> Trzymaj.
A, jest już otwarta?
Tak, pato.
A daj, ja będę trzymał, bo przecież ty masz uraz, nie?
No mam, kurde, ta szyja coraz bardziej.
Hmm.
Silnik. Kable do ładowania. <laughs> To jest cały silnik, człowieku.
Ale jaja tej.
No.
A, to dlatego...
I spryskiwacz.
No dobra, a jaki ma zasięg? Powiedzieć ci, jaki ma zasięg?
Słuchaj, teoretycznie trzysta.
trzysta kilometrów.
Ale ja powiem tobie tak. A ja uważam, bo ja sobie teraz zresetowałem go i ja już wczoraj pojeździłem i jeździłem na Eco Pro i ja uważam, że ja zrobię jeszcze więcej.
No.
Ja chcę zrobić trzysta pięćdziesiąt i zobaczę, czy mi się uda, nie?
Tak?
Dokładnie, ale dla takich, <coughs> powiedzmy, świrków, dla świrków, no to myślę, że trzeba liczyć dwieście pięćdziesiąt kilometrów.
Powiem ci tak, nie? Ja bym zrobił czterysta.
Jak?
No, ja jeszcze oszczędniej jeżdżę niż ty, nie?
Pchałbyś go. Zielona blacha.
Ale auto, ale przewieziesz mnie?
No i zaraz jedziemy, pato, zielona blacha. A wiesz, co to oznacza?
Ale poczekaj, on ma chyba...
No.
On nie ma czasami przesuwnych, przesuwnej kanapy tylnej?
Nie wiem nawet, tak daleko nie szedłem.
Jak to się otwiera? A tutaj. Ty, ale to jest, ale patent ty.
Aha, czy... Ty zaczekaj, a to się może składa.
To się na pewno składa, tylko mi się wydaje, że...
Nie, nie składa się.
Składa się, no pociągnij.
No co, no to dalej, próbuj. Ale to...
No ale poczekaj, dojechalibyśmy tym nad morze? Bez ładowania?
To jest chyba składane, zobacz, jest, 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 coś jest. Ale nie wiem jak. Widzisz, coś jest.
No widzę, no.
Ale jest na pewno składane, bo by nie było przecięte.
No musi być guzik.
No. Czy nad morze byśmy dojechali?
A nie, no.
Do Pobierowa myślę, że moją jazdą tak.
Tak?
Tak, osiem dych.
Nie, chyba nie. To jest stary prawie czterysta kilometrów.
Nie, do Pobierowa jest trzysta dwadzieścia. Myślę, jakbyśmy trochę baterii kupili do kieszeni, to byśmy dojechali. Wchodź i się przejedziemy. Czy...
To poczekaj, e, może wypiję kawę, bo mam kawę zrobioną.
No to chodź, dokładnie.
A ty byłaś na grzybach?
Nie, Remik był. Ale...
Ja nie jem grzybów. Wiesz, jakie one są trujące?
A przestań pieprzyć to. Wszystko jest trujące. A kto powiedział, że, co, że są trujące?
No i teraz się ludzie zatruli. Nie widziałaś w telewizji?
Bo jak kurwa wszystko będą zbierali trujące, no to co? A to, to nie są trujące, bo ja akurat się na grzybach też znam.
Ja, ja nie mam zaufania. A gdzie on był na tych grzybach?
W lesie.
Tutaj tym?
Gdzieś tam, nie wiem. To akurat są dobre.
<laughs> No nie wiem, nie, nie wiesz, co to jest za grzyb.
A jak ja kurwa, bo wiesz, u nas przyjeżdżają kurwa z Poznania, nie? I książki mają. I chodzą po lesie, patrzą z książkami.
Co, co to jest, kurka?
Więc ja bym wzięła, nie, to jest czarny łepek. Wszystkie tu są czarne łepki.
No ale niektóre są mniejsze, a niektóre są większe.
No, bo tak akurat dorosły. Kurki są takie pomarańczowe.
Zobacz tego, ten to nie jest czarny łepek.
Tak, a co to jest?
To jest...
Ej, ty nie chodzisz na grzyby, więc wiesz co, weź mnie kurwa.
No się inaczej. Właśnie nie. No co to jest? I to jest grzyb.
No to jest od...
No to kapelusza nie ma.
Wiesz co, daj, bo ja za chwilę wezmę chyba
To weź, przyklej teraz
No on,
gumowego młotka i przy...
kap.
on jest, on jest
On jest, on jest
Tej, pat, tej
przyjebany, no.
psychol, kurwa, no psychol.
patrzysz, widzisz taką łodygę i mówisz, o, grzyb tylko bez kapelusza, tak?
On nie patrzy swojej żonie, chodzi do lasu tej.
No, on nie, on nie.
On jest psychol, ja myślałam, że on jest bardziej mądrzejszy, nie może.
No nie mam downa. Ja chcę żyć po prostu.
No, no, no.
O, patrz to tej. A to? To jest purchawka.
No to też jest to samo, co to.
A to nie jest purchawka?
Remik, masz gumowego młotka?
No. Młotka?
Nie mam młotka.
Gumowego, żeby od razu zabić i żeby nie umarł?
A patrz, jak to śmierdzi, powąchaj.
Żeby zabić.
Dupa też ci śmierdzi.
Zwroteczkę, tak nie chcę spoilerować za dużo. Ale człowieku, no taki hit będzie.
<laughs> Skąd to masz, kurwa?
No kurwa, człowieku, no skąd to masz? Wszystko napisane. No dobra, więc czołóweczka się zmieni, bo będzie nowy hicior. <laughs> Ja nie wierzę, nie? Wiecie co? Ja wam to muszę powiedzieć, bo to jest trochę tak, że e, myślę sobie, no już tam żadnych, już muzyki nie będę się zajmował, a nagle przychodzi taki moment, wchodzi taki refren do głowy, bu, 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 boomer, boomer, będziesz jak Remo, Truman, kurwa. I od razu momentalnie mówię, kurde, no singiel, jeszcze, jeszcze jakiś numerek, jeszcze jakaś pioseneczka. Widzowie pierwsi, nie? Muszą widzieć.
Tak.
Zaczekaj.
Pokażemy to. Uwaga, gotowy? Tylko będzie ciemno.
No.
Ale zobacz.
Ja cię kręcę, ja chcę takie studio mieć. U Dexa tak mamy w Labombie.
Tak? A daj, klaśnij rękoma.
No. Nie, to nie po klaśnięciu. Jeszcze.
Po klaśnięciu.
Ja!
O. Widzisz? <laughs> Nie oszukasz tego. To ma kamery.
Tej chodź, bo widzowie czekają, jak pojedziemy i, i czy, a nie tej...
No to dalej, jedźmy. Jaki kolor został? Tej!
No.
Co się stało?
No, już nie działa.
Ja pierdzielę. Zielony.
Nie, to coś... Nie, niebieskie działa najważniejsze.
Zie... Zielony nie działa tej. Pastor, nic nie mów, Nadi. Zaraz wracamy, dobra? Piona. Ty, ale wiesz, co jest dziwnego w tym aucie?
No.
Znaczy nie wiem, czy... Nie mówię, że to jest minus, nie? Albo plus, nie?
No.
Elektryczne auto, nie?
No.
A nie ma elektrycznych foteli.
No tak, to jest duży minus, ale myślę, że w opcji jest. Ale teraz patrz to.
Ale tutaj, zobacz, jakie zrobili...
Patrz to. Całe centrum dowodzenia.
Patrz, jakie oni zrobili tu.
Nie, nie działa, już patrzyłem.
Już patrz.
<laughs> Całe centrum dowodzenia masz w tym.
<laughs> No.
Tu masz biegi, parking, odpalanie. Już jest odpalony, nie? Żebyś wiedział.
No właśnie, i tu jest problem.
Wiem.
No nie jest tak czasami, że rano wiadomo, że schodzisz do garażu, no, u mnie na przykład, bo w bloku mieszkam, nie?
No.
Schodzisz do garażu mega zaspany, nie?
No.
Nie będziesz wiedział, kiedy, czy on będzie odpalony, czy nie.
Wiem, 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 wiem.
I może się okazać, że przez trzy cztery godziny będziesz stał w, w garażu.
Wiem.
Bo nie pojedziesz, nie?
A teraz to jest kajka, kochani, od biegów.
Zrobiłeś. No.
Sam jesteś ready. Zobacz, pastor nawet nie schodzi, bo nie słyszy, że jedziemy.
Co nie słychać silnika? Zejdź na bok, bo my jedziemy. Nie wie, tej nie wierzy.
Zobacz, jakie brzydkie.
No tak, no bo to jest eko.
A wiesz czemu? Bo to jest z recyklingu, no.
A.
No. Czyli cały ten samochód jest nawet zrobiony z materiałów, które, wiesz, były zmielone.
Ja od razu zwróciłem uwagę, że no.
Ten plastik, dlatego on tak trochę taki jest, no, no nie wygląda to fajnie, nie?
Czyli co? Jakie ma poduszki powietrze?
Nie mam pojęcia, jest jakiś airbag.
Mo mogą być takie papierowe, jak dmuchane, nie?
Tak, może być tak.
Że dmuchasz i puf. <laughs>
I ci w rej no. I jest wypadek, jakoś zaczekaj, powiem, nadmucham. <laughs> No. Ogólnie powiem tobie tak, pokaż tę deskę.
Ale miejsca mam tu dużo, patrzcie.
Miejsca jest w pień, ale ogólnie jest bida, nie? Że tak biednie jest, dlatego że jest eko.
No jest biedne, no.
Trzy systemy jazdy, teraz mamy komfort, mamy również eko i Eco Pro Plus, wtedy wyłącza klimę, wszystko.
Aha.
Nie? I wtedy najwięcej jakby przejedziesz.
To wtedy możesz na paluszkach przejechać nawet.
No wtedy jak Flintstone, wyciągasz giry na dół, nie? Tak. I teraz patrzcie to, kochani. Żeby było test, jak... A to tutaj lepiej nie, bo tutaj mandat ostatnio <laughs> złapałem, ale za chwilę to pokażemy.
A to po... <laughs> Mogłeś pojechać w drugą stronę.
Zobaczcie. De facto jest bar... O, pas!
Pas, no.
Informuję nawet.
O tak, no.
Bardzo mały ten ekranik tutaj do nawigacji. No nie ukrywam, że kurczę, mi to już się mało podoba, nie? Ale rozumiem, że to jest całe rozwiązanie eko. Dlatego wszystko jest... O, mam te słowo, którego szukałem. Minimalizm jest w tym samochodzie. Po prostu jedziemy minimalistyczną furą.
Ale takie jest założenie B M W po prostu.
Takie jest założenie B M W. Ja, znaczy, rozmiar. Ja myślę, że takie założenie jest w przyszłości naszej.
A no tak.
Nie B M W, ale ogólnie takie, takie będą standardy.
No to ja już wiem, skąd ja znam yy, ten wygląd. W tym filmie Ja Robot tak właśnie wyglądały auta.
No. Dokładnie. No. I tak one wyglądały. I to mniej więcej to jest, to jest ta przyszłość.
Dokładnie.
To, co pokazywali nam w firmach kilka lat temu, to to jest teraz rzeczywistością.
Tak.
Zobacz, stała policja tej. Widzisz?
To przecież to jest hit, jak oni tu się czają tej.
No, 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 na mnie tylko.
Ile sekund walimy? Mamy zero?
Zero.
Ale dawaj mu... No, o kurczę tej, aż mnie ten...
No ile to mogło być?
Kurczę...
Z siedem?
cztery sekundy.
Nie, nie.
Nie?
Z siedem myślę.
Mogłem policzyć.
No, niech widzowie sobie. I teraz słuchajcie, co jest bardzo śmieszne, zobaczcie.
Ale...
Tutaj na środku pod prędkością, a na EcoPro to zrobimy.
No właśnie.
No, słuchajcie, tutaj pod prędkością mamy power i charge. Power to jak tracimy moc, charge jak ładujemy. I teraz patrzcie, jak puszczam gaz, to ja nie hamuję. Samochód sam przyhamowuje po to, żeby go ładować. Patrzcie to.
A.
Widzisz? On, on się zatrzymuje.
Rozumiem.
A więc trzeba się naprawdę nauczyć mega tym jeździć. Ja na początku mówię what the fuck. No, wiesz, normalnie sobie puszczałem w normalnych samochodach.
Co się dzieje?
Puszczasz sobie, wiesz, gaz i se je, i się kula, a tutaj hamuje.
No tak, no i się kula, nie?
A więc prawda jest taka, ja pokażę ci, jak się tym samochodem de facto jeździ. De facto tym samochodem się jeździ tak, że się prawie nie używa hamulca. Nie wiem, czy rozumiesz.
Aha, bo on sam hamuje.
Tak, po, pokaż widzom teraz, jak podjedziemy pod miejsce, gdzie, chce, gdzie chcemy hamować, pod szlaban.
Pod szlaban, dobra.
I teraz patrz, jadę se cały czas na gazie, nie duszę hamulca.
Mhm.
I w tym momencie puszczam i on zaczyna mi hamować.
Puszczasz gaz.
Kumasz? I sobie mogę dohamować trochę oczywiście, rozumiesz?
O kurczę, to chyba byśmy nie, nie wyhamowali.
No tu byśmy akurat nie dohamowali, masz rację.
<laughs>
Ja teraz puszczam gaz, nie, na, nie zahamowałem i skręcam. I dodaję gaz. Czaisz?
Mhm.
I trzeba umieć wyczuć sobie tą odległość.
No.
Jak sobie wyczujesz tą odległość, to jeździsz bez hamulca.
No to kwestia, wiesz, paru dni, nie? Myślę.
I myślę, że wtedy właśnie uczysz się jeździć jeszcze bardziej eko. Bo patrz, nie hamuję. On sam hamuje i se skręcam. Czaisz?
Wszystkie, no, wszystkie zakręty i tak dalej.
No, no, no.
Czyli klocków nie zużywasz.
Chcesz się przejechać?
Chciałbym.
No to usiądę z boku zaraz. Tam ci wyjadę.
Dobra. Ale czad ty. A będę miał z tym hamulcem?
No właśnie to jest, to jest rzecz, którą sobie zobaczysz, bo jestem sam ciekaw.
<laughs> I sam ruszy? A i to, to odróżnia ich, bo inne samochody ruszają.
No nie. Nie, bo on ma holda. Ale masz rację, tu puścisz hamulec i nie ruszy sam.
Myślisz? Ale ma tam, tej, ludzie. Tam ma tak daleko, jak tu się siedzi.
No, no, no.
Ja pierdzielę, tej. Czy mogę go też zobaczyć na tym?
No możesz.
Dobra.
Jak cię policja nie złapie.
No nie, no tutaj właśnie. Teraz zero mamy. Mamy zero?
No.
Licz.
No.
Uwaga. Go!
Może pierw byś się nauczył nim jeździć, a potem testował.
Policja. O, sam hamuje. Ue!
Mistrz, nie?
A mocno hamuje.
No mocno hamuje, mówię.
To nie jest tak, że on sobie...
A to jeszcze nie jest bardzo mocno, bo nie idziemy na eko, tylko masz komfort.
Aha.
Ale kozak, widzowie, zobaczcie to.
O.
Za chwilę rozmiar bierze kamerę. Dzisiaj kończy vloga, a jutro zaczyna i ja kończę po południu.
Dobra.
Ale kozak, tylko ci dam jeszcze jedną baterię. Pastor! Nie słyszysz? Zostaw to, to jest samochód. To nie jest hulajnoga, Nadi. I wiecie, no jakby nie było zielone blachy, jeździcie sobie na buspasach, nie? Jak chcecie, parkujecie sobie za, za darmo wszystko. Kumasz, Rosie?
Parkowanie za darmo, nie?
Parkowanie za darmo, no. Ale teraz coś głośny jest.
A, ja wiem. Ja czytałem o tym. On tak sobie puczy, jak manewrujesz, żeby ludzie słyszeli go.
Dobra, Rosie, ja ci daję kamerę.
I co?
Cicho, weszły.
I tu macie, patrzcie, dziewczyny.
To wujek, pokazuj.
O, tu macie pilota do włączania i wyłączania, tylko że niestety, no to jest wina leda, nie?
Ale fajnie, jakie szerokie to jest, super jest.
Patrzcie, zielony niecały świeci. Jest przerwana gdzieś niteczka.
O! No, a jaki jeszcze mamy kolorek?
Ale mamy czerwony, mamy ten zielony, mamy niebieski i to powinien być biały, nie?
Ale ładny taki kolorowy.
No, tylko że, no, tylko że tam nie ma tego. I to są programy tam różne, tam z, dziewczyny robią co chcą, nie?
Okej.
Hej, dostałem, dostałem na testy to śmieszne B M W. <laughs> W ogóle nie słychać, że jadę tej, ja pierdzielę. Tej, zakochałem się w tym aucie, ma tak zarąbiste przyspieszenie, no, że po prostu masakra, nie? I mało tego, cały czas zwiększam, yy, zwiększam zasięg. <laughs> Bo cały czas hamuję i jadę. Wjeżdżam pod chatę i zobaczymy, jaka będzie reakcja Filipa. Siadaj! Ale otwórz sobie, poczekaj.
To ma dźwięk, jakby jakaś muzyczka grała.
No, a słyszysz ją? Słyszysz go w ogóle? On teraz chodzi.
Co jest?
No. Bo pasy tej, tej, on teraz chodzi. Patrz to. No.
A, a patrz.
A otwórz go. Otwórz, otwórz. Patrz to.
Co?
Ty masz drzwi.
O kurde.
<laughs> Przyjechałem jeszcze po Dawida. Żeby mu pokazać autko. Co Dawidos? Jak maszyna?
No powiem, powiem ci, że jest kozacki.
<laughs> Niezły hit, nie? Dobra, wsiadaj. Pokażę ci, jak to jedzie, Tacko.
Czekaj, to...
Ja wiem, że się tym rajcuje, nie? Ale pokażę ci, jaki to auto ma, ma dopał, nie? Tu chyba nie ma.
Ja pierdzielę tej.
No, teraz jedziemy. Uważaj to.
Nic nie słychać. Ja się czuję, jakbym latał teraz.
Uważaj. Gdzie ten golf?
Ja pierdzielę tej.
Patrz to. sto na godzinę. Dawid, powiedz mamie, że ja nie przyjdę dzisiaj na noc. Ja śpię w tym samochodzie, bo muszę go sprawdzić. Powoli będziemy się żegnać. Kończymy odcineczek. Ja jeszcze, żeby do końca przetestować jakby ten samochód, spędzę w nim tutaj noc w garażu. No dobra, słuchajcie, e, widzimy się jutro. Jutro już z Remikiem. Ja rano zacznę. Subarykcja, łapka w górę. Na razinek.
Nic, byle biec przed siebie.